Dzień dobry. Mamy znowu niekończący się 27 sierpnia. On się chyba nigdy nie skończy. Zawsze będzie 27 sierpnia, godzina 17:30. Mam inspirację od pewnej istoty o identyfikacji. To jest to, co ja wałkuję od wielu miesięcy i szczęśliwie są ludzie, którzy z tym w pewien sposób rezonują. Nie ma czegoś takiego jak identyfikacja, nie ma czegoś takiego jak tożsamość. Ponieważ jedyne, co istnieje, to jest istnienie. Wszystko istnieje. Doskonale to ujął wizjoner, mistyk Mehran Keshe. <clears throat> On bardzo delikatnie to mówi, bardzo mało dyrektywnie tak naprowadza. On mówił wielokrotnie, wielokrotnie przez lata. Poszukaj wspólnej rzeczy, wspólnego mianownika wszystkich rzeczy. Co jest wspólnym mianownikiem wszystkiego? Ta lodówka istnieje. Ta kuchenka z tą patelnią, co tam jeszcze jest? Szklanka. Istnieje. Jakiś tam słoik po kawie istnieje. Flipchart istnieje. Drzwi istnieją. Ja istnieję. Koszula istnieje. Okulary istnieją. Moje włosy istnieją. A tam jakieś kulki jeszcze wiszą. Te takie świecidełka. Istnieją? Istnieją. I co jest ich wszystkich wspólnym mianownikiem? To mieszkanie istnieje, ten dom istnieje, to miasto, miasteczko istnieje, to wielkie miasto niedaleko istnieje. Co jest wspólnym mianownikiem? To, że istnieją. Czyli co jest istotą? Istnienie. Tam nie ma żadnej tożsamości ani identyfikacji. To jest podstawa. Jak to zrozumiesz, jesteś wolny. Cezar Toriel, mój ulubiony, jeden z moich ulubionych, mam kilku. Liza Kearns też. Jakoś te chemtrails trzeba wykasływać, tak? Cezar Toriel przez 20 lat jeździł, Wenezuelczyk, jeździł do Indii, do Ramana Maharishiego. I on już był w obłędzie. Nie mógł tego zrozumieć. To jest, uważaj, to jest klucz.
I kiedyś po jakimś tam satsangu ten Maharishi, wiesz, tam dużo ludzi, setki ludzi, on był zmęczony, poszedł do ogrodu, ale on jakoś tam się wepchał i dopchał się do niego, mówi: o co tu w tym wszystkim chodzi? Ja tu 20 lat przyjeżdżam, nie rozumiem tego. A Maharishi spojrzał na niego. Ty tego nigdy nie zrozumiesz. I to jest to. Bo w istnieniu nie ma identyfikacji tożsamości. To ciało nie ma tożsamości. To ciało chce żyć. Samo się w zasadzie wytwarza. Zagaja, goi, regeneruje. Tam nie ma kogoś. I to jest największy problem tego gatunku, że większość ludzi, no może wszyscy nawet, może nie wszyscy, duża większość uważa, że tam jest ktoś. Mieszkam 6 lat z kotem. On robi co chce. Ale tam nie ma kogoś. Specjalnie tak palę, żeby niektórych z was denerwować. Bo wy żeście się najumali głupot w swojej identyfikacji, swojej tożsamości zupełnie fałszywej, że pewne rzeczy są korzystne dla zdrowia, a pewne nie. Dobra. I teraz moje pytanie. Kto się najumał tych głupot? I to jest istotne pytanie. Kto się najumał tych głupot? Przecież ja nie będę żył wiecznie. Jeżeli mam ochotę zapalić, to co mi szkodzi? A, ja już słyszę to, że to ci skraca życie. Zobacz, ile ty głupot żeś się nałykał. No być może skraca. Być może nie. Nie wiesz tego. Ktoś ci to powiedział, uwierzyłaś w to. Czy uwierzyłeś w to. I piszesz w komentarzach takie bzdury, że po prostu ja nie jestem w stanie nawet tego kasować.
A co? Czy, droga pani, ja piję do komentarza o tym, że bronię swojego nałogu. To nie jest mój nałóg. W żaden sposób nie jestem uzależniony, nie paliłem 20 lat mojego życia. A teraz po prostu mam dużo czasu i jest rozrywka. Droga pani, czy pani zwyczajowe cappuccino ze śmietanką i z cukrem i z eklerką czy z wuzetką przedłuża pani życie, czy pani skraca? Dobra, wracamy do istoty rzeczy. To, co istnieje, to jest istnienie. Jakie ono jest, takie jest. Jeżeli przykładasz do tego jakiekolwiek wartościowanie, które się rodzi właśnie z fałszywej tożsamości, fałszywej identyfikacji, której w ogóle nie ma. To jest wiatr, który wiał milion lat temu i którego już nikt nie widział. Ale ty w to wierzysz. I jeszcze powielasz. Istnieje tylko istnienie. Ono chce istnieć i będzie istnieć zawsze. Wiecznie. Bez końca. Bezwarunkowo. I kto jest kimś, kto nakłada na to istnienie warunki. Jeszcze jeden przykład. Kiedyś słuchałem takiej bardzo fajnej dziewczyny, Brytyjki, Lisa Kearns. Ona dociekała tego tematu, dociekała, dociekała, dociekała i przez jakiś czas żyła z facetem, który to jakby kumał. Mieszkała u niego. I to był ten sam tekst, który Ramana Maharishi powiedział Cezarowi Torilowi. Cezarowi Torielowi. Pisze się Teruel. No ona męczyła go, męczyła, mieszkała z nim, męczyła. I on tak spojrzał kiedyś na nią. Ty tego nigdy nie zrozumiesz. A wiesz dlaczego? Bo ciebie nie ma. Tam nie ma tożsamości, identyfikacji, jest istnienie. Owszem, istnienie, które docieka, bo się chce pozbyć fałszywej identyfikacji, która sprawia mu ból, cierpienie, separację, odseparowanie się od wszystkiego, co jest. To jest to, co ja już 3 materiały dziś nagrałem. Jesteś wszystkim, świadomość jest wszystkim. Nie ma separacji. Separacja jest tylko tu.
I dlatego się męczysz. I cię to boli. Bo separacja powoduje wartościowanie, porównywanie się, ocenianie się, dążenie do czegoś. Jak możesz dążyć do czegokolwiek, będąc istnieniem zanurzonym w istnieniu, które jest wieczne, bezwarunkowe i po prostu jest. Tak jak mój kot. Jak on ma ochotę spać, to śpi. Jak chce jeść, to je. To jest tak proste.